Spora grupa ludzi uważa, że rynek kryptowalut to w ogóle jest jakiś żart. No ale spośród setek różnych kryptowalut jest też taka, która jest nazywana żartem nawet przez entuzjastów krypto i przez tych, którzy mają ją w portfelu. No i można było na tym żarcie zarobić całkiem poważne pieniądze, no ale też naprawdę dużo stracić. No i wtedy już nie było do śmiechu. Zaczynamy kolejny odcinek naszej serii edukacyjnej CFD od A do Z, która jest poświęcona lewarowanym instrumentom pochodnym i której partnerem jest dom maklerski XTB. I w tym odcinku zajmę się kolejnym projektem z rynku krypto, na który możemy uzyskać lewarowaną ekspozycję z możliwością rozgrywania zarówno wzrostów, jak i spadków za pomocą instrumentów pochodnych. W poprzednich nagraniach omawiałem sporo projektów, które były typowymi, takimi rozbudowanymi i wielofunkcyjnymi platformami blockchainowymi, z których każda oczywiście chciałaby odebrać palmę pierwszeństwa Ethereum. Natomiast dzisiaj zajmę się kryptowalutą, której twórcy z pewnością nie mają aspiracji do tego, żeby wygrywać w technologicznym wyścigu i która w zasadzie od lat nie rozwija się jakoś specjalnie, ale chyba nikomu to nie przeszkadza, mimo że mowa o projekcie, który nie tylko zamyka pierwszą dziesiątkę kapitalizacji rynku krypto, ale też od momentu, w którym Ethereum zmieniło algorytm konsensusu, jest też drugą kryptowalutą Proof of Work po Bitcoinie. No i tym projektem oczywiście jest Dogecoin, czyli pierwsza w historii kryptowaluta mem, na którym tysiące osób zarobiło całkiem spore pieniądze. Zanim przejdę do takich samych możliwości tradingowych, możliwości uzyskania ekspozycji na Dogecoina, powiem kilka słów o tym projekcie, bo mało kto wie, że Doge albo Doge, bo taki jest ticker tego instrumentu, jest jedną ze starszych kryptowalut. Sieć Dogecoina istnieje od końca 2013 roku, co sprawia, że tak naprawdę oprócz Bitcoina spośród czołowych projektów starszy od Dogecoina jest tylko XRP. Dogecoin funkcjonuje w oparciu o zmodyfikowany kod źródłowy Litecoina i w algorytmie konsensusu Proof of Work, co oczywiście oznacza, że można go kopać i to górnicy odpowiadają za zatwierdzanie transakcji i za tworzenie nowych jednostek kryptowaluty. Początkowo tak naprawdę Dogecoin miał być tylko internetowym żartem opartym na memach z piesełem, czyli na śmiesznych obrazkach z psami rasy Shiba Inu. Natomiast z czasem się okazało, że siła społeczności skupionej wokół Dogecoina jest na tyle duża, że Można ją wykorzystać do chociażby wspierania akcji charytatywnych. I pierwszą taką inicjatywą było ufundowanie jamajskiej reprezentacji bobslejowej możliwości startu w Igrzyskach Olimpijskich w rosyjskim Soczi w roku 2014. No wiadomo, że było tutaj troszeczkę takiego śmiesznego kontekstu, no bo Jamajczycy, haha, wystartują na zimowych igrzyskach, mimo że u nich nie ma śniegu. Bo trzeba przyznać, że akurat Jamajczycy zakwalifikowali się do udziału w olimpiadzie, natomiast nie mieli pieniędzy na wyjazd do Rosji. Społeczność Dogecoina w styczniu 2014 roku uruchomiła zbiórkę i w ciągu doby zebrała środki w Dogecoinie o wartości ponad 35 tysięcy dolarów, no i to już pozwoliło wysłać reprezentację Jamajki na igrzyska. W tym samym roku społeczność Dogecoina zebrała też ponad 50 tysięcy dolarów tylko po to, żeby pieseł stał się sponsorem jednego z zawodników wyścigów NASCAR. A w zasadzie, żeby po prostu wizerunek pieseła pojawił się na tyle samochodu. Dogecoin może nie jest najbardziej rozwiniętą technologicznie kryptowalutą, natomiast jego zaletą jest po prostu prostota i efektywność. Zanim stablecoiny zyskały popularność, no to był on też często wykorzystywany na przykład do transferów środków pomiędzy giełdami, bo zapewniał dużo szybsze zatwierdzanie transakcji niż na przykład Bitcoin i niższe prowizje transakcyjne nawet od Litecoina, który Litecoin sam w sobie miał być takim projektem, który miał umożliwiać tanie i szybkie płatności, ale Dogecoin był zawsze tańszy. Czas bloku w sieci Dogecoina to około 60 sekund, czyli 10 razy mniej niż w Bitcoinie, natomiast średnia prowizja transakcyjna z ostatniego półrocza w przeliczeniu na dolary to są okolice od 5 do 7 centów, czyli naprawdę niewiele. Przepustowość sieci Dogecoina to 40 transakcji na sekundę mniej więcej, czyli ponad dwukrotnie więcej niż ma to miejsce w przypadku samego Bitcoina. Natomiast jeśli chodzi o podaż Dogecoina, to nie jest ona ograniczona i obecnie w obiegu znajdują się ponad 132 miliardy jednostek Dogecoina. Od początku istnienia sieci, czyli w tej chwili to już od ponad 8 lat, tak naprawdę niewiele się w Dogecoinie zmieniło pod względem technologicznym. Sieć działa jak działała, no i każdy jest zadowolony. Na stronie projektu możemy jednak przeczytać, że już w przyszłym roku, w 2023, pojawią się ważne usprawnienia sieci Dogecoina, przede wszystkim takie, które ułatwią życie programistom, którzy chcieliby tworzyć serwisy i aplikacje w sieci w różnych językach programowania. Oprócz tego planowane jest wprowadzenie tak zwanego gigawalletu, czyli gotowej usługi, która pozwoli na szybkie zaimplementowanie bezpiecznych płatności w Dogecoinie, na przykład na stronach internetowych czy w jakichś serwisach aukcyjnych. Także każdy będzie mógł sobie taką usługę płatności, przyjmowania płatności w Dogecoinie uruchomić bez jakiejś dużej wiedzy deweloperskiej. W planach jest też wprowadzenie portfela mobilnego, który będzie właśnie z tym gigawalletem się w prosty sposób integrował. No i wszyscy będą zadowoleni i będą mogli piesełocoinami płacić za co tam sobie chcą. Jeśli chodzi o notowania Dogecoina, to trzeba przyznać, że ma on za sobą ogromne spadki od historycznego szczytu z kwietnia zeszłego roku. Wtedy jego cena przekraczała nawet 74 centy w pewnym momencie. Natomiast w tej chwili jest notowany ponad 90% poniżej ATH, ale trzeba przyznać, że jeszcze w połowie stycznia 2021 roku był wyceniany poniżej 1 centa i podczas ostatniej kryptohossy urósł znacznie mocniej niż na przykład Bitcoin czy Ether. Głównie dzięki akcji Wall Street Bets, która tak naprawdę stymulowała popyt na memcoiny i mem stocksy, no oraz dzięki wypowiedziom Elona Muska, które już chyba poniekąd przeszły do historii. Nie bez znaczenia były też ogólne wzrosty na rynku kryptowalut. Wiadomo, że jak wszystko rosło, no to Dogecoin również i to zazwyczaj w wyższym tempie. I w zachowaniu Dogecoina myślę, że trudno doszukiwać się jakichś fundamentów. Wydaje się, że te wspomniane przeze mnie planowane usprawnienia w sieci będą miały dla niego dużo mniejsze znaczenie niż na przykład powrót przejściowej mody na memcoiny i myślę, że spekulanci na Dogecoinie doskonale sobie z tego zdają sprawę. Czy kolejne tweety albo wypowiedzi Elona Muska ruszą kursem piesełocoina? Nie wiem, ale się domyślam. I teraz już przechodząc do takich kwestii tradingowych, jeżeli chodzi o lewarowane derywaty, które dają nam ekspozycję na Dogecoina, no to mamy spory wybór. Zacznijmy od kontraktów terminowych. One są oczywiście dostępne na platformach giełd krypto. Najbardziej płynne to standardowo dwie platformy, Binance Futures i BitMEX. Na Binance mamy do wyboru trzy rodzaje futuresów bez daty wygaśnięcia, czyli tak zwane perpetuale rozliczane w stablecoinach. Mamy do wyboru Tethera albo Binance USD, albo też w dolarze. Natomiast na BitMEXie mamy dwa rodzaje kontraktów bezterminowych rozliczanych albo w dolarze, albo w USDT, czyli w Tetherze. W przypadku kontraktów terminowych bez daty wygaśnięcia, jakkolwiek to brzmi, trzeba pamiętać o kosztach finansowania pozycji, które są pobierane, rozliczane co 8 godzin, więc albo je ponosimy, albo je otrzymujemy. Jeżeli chodzi natomiast o dźwignię finansową, to na większości platform można ustalać sobie jej wysokość, zazwyczaj maksymalnie do poziomu 50 do 1, czyli 2% depozytu zabezpieczającego. Jeśli jednak nie chcemy bezpośrednio wchodzić w rynek kryptowalut, no bo przecież uważamy, że jest to żart, zakładać kont na giełdach krypto, kupować stablecoinów, no to pozostają nam oczywiście kontrakty różnicowe na Doge, które możemy znaleźć u sporej części brokerów CFD. Maksymalna dźwignia w przypadku takiego instrumentu bazowego to oczywiście zawsze jest 2 do 1, czyli 50% depozytu zabezpieczającego zgodnie z europejskimi regulacjami nadzoru ESMA. Specyfikacja samego kontraktu, podobnie jak w przypadku futuresów, może się znacząco różnić w zależności od brokera. Dlatego zawsze przed otwarciem pozycji sprawdź, co tak naprawdę się tam znajduje, na czym tak naprawdę masz zamiar handlować. Na platformie Xstation 5 od XTB kontrakty na Dogecoina mają minimalną wartość zlecenia na poziomie 1000 jednostek kryptowaluty, gdzie jeden lot oczywiście odpowiada jednemu coinowi. Przy cenie 6 centów otworzymy taką pozycję z depozytem zabezpieczającym lekko ponad 141 zł. I podobnie jak w przypadku innych instrumentów krypto, na tym kontrakcie różnicowym nie ma rolowań i jest on bezterminowy, czyli możemy utrzymywać pozycję dłużej niż 365 dni. I oczywiście przy utrzymaniu pozycji pomiędzy sesjami trzeba się liczyć z ujemnymi punktami swapowymi zarówno dla pozycji długiej, jak i dla pozycji krótkiej. Akurat dla longów są one obecnie ponad trzykrotnie wyższe niż dla shortów. Na plus kontraktów różnicowych możemy też zaliczyć fakt, że są one zazwyczaj dla większości uczestników rynku bardziej intuicyjne w obsłudze, nie wymagają wchodzenia w krypto, bo wszystkie pozycje są rozliczane z poziomu platformy brokera, po prostu z naszego gotówkowego depozytu. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Standardowo oczywiście łapka w górę, choć w przypadku Dogecoina to może być i łapa w górę. Subskrybuj kanał FXMAG, a w komentarzu daj znać, czy zdarzyło Ci się trochę pospekulować na Dogecoinie albo jakichś innych memecoinach, których ostatnio zresztą obrodziło. Może nie ostatnio, co w zeszłym roku. No i oczywiście standardowo zapraszam na kolejny odcinek naszej serii. Do zobaczenia. Cześć!